Witam wszystkich na obradach jury czternastego Festiwalu Filmów Młodzieżowych, Praskiego Festiwalu Filmów Młodzieżowych. Widzicie, że nerwy mi się udzielają. Jesteśmy po bardzo burzliwych obradach. Kategoria, którą dzisiaj omawiamy, to kategoria specjalna film reklamowy, która pojawiła się w tym roku po raz pierwszy na festiwalu. No i jak za chwilę opowie Wam jeden z jurorów, Karolina Kopińska z Wedla, w tym roku z, z bardzo szczególnych powodów był on związany właśnie z marką Wedla. Przedstawiam w takim razie po kolei. Karolina Kopińska, Wedel, Patrycja Zaborek-Szczerba, agencja W O K, no i Artur Waczko, Warszawska Szkoła Reklamy.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że siedzicie tam w fotelach, trzymacie się niecierpliwie poręczy i czekacie na, na wyniki. Powiem Wam, że uważam, że trudny to był festiwal w tym roku. Film reklamowy jednak wymaga e, nawet od ludzi dorosłych tego, żeby gdzieś tam trzymać się briefu, rozumieć go. Nawet powiem Wam, że ostatnio przy okazji jakiejś konferencji F M Z-u rozmawialiśmy o tym, że nawet profesjonaliści nie potrafią robić dobrych briefów, a co dopiero później odpowiadać na, na te briefy w postaci dobrych filmów. Więc jesteśmy zaskoczeni ilością filmów. Przyszło w tym roku kilkadziesiąt filmów tylko na tą kategorię. No i też zaskoczeni jakością tych filmów. Mam nadzieję, że jak będziecie je wszystkie oglądać, będziecie, a szczególnie te nagrodzone, będziecie podzielać nasze opinie. No dobrze, zaczynamy w takim razie wyróżnienia. Pozwolę sobie przedstawić pierwszy film pod tytułem Daj się porwać przyjemności Michała Lędziona i Jakuba Macka. Uważam, że to jest najlepszy film, jeśli chodzi o tą formę fabularną. Przepiękne zdjęcia, absolutnie magiczne. No, trochę za dużo tam jest opowiedziane. Nie pokazywałbym tego, tego momentu otwierania tej, tej skrzyni, pokazywania tego produktu, bo to było takie no, trywialne dosyć. Więc jeśli chodzi o film reklamowy, to to się nie do końca sprawdza, natomiast absolutnie przepiękne zdjęcia i gdyby tam ta, ta puenta była trochę lepsza, to, to ten film mógłby stać się też jednym z filmów nagrodzonych. Gratuluję autorom i przechodzimy do kolejnego wyróżnienia.
Kolejne wyróżnienie dla filmu Dziecięca radość dzięki tradycji, to jest film Natana Wójcika. Bardzo nas urzekł sposób ukazania produktu, piękne zdjęcia płynącej czekolady, tak właśnie chcemy ją widzieć, tak właśnie chcemy o niej myśleć.
Tak, to ewidentnie robił jakiś łasuch, więc pełna zgoda. Cóż, Karolina?
Kolejne wyróżnienie o bardzo długim tytule. Niezależnie gdzie jesteś, zawsze się znajdzie chwila na przyjemność. Nie sposób się nie zgodzić. Autorem tej pracy jest Konrad Rakowski i chcemy nagrodzić ten film za szczególną sprawność realizacyjną. No i tutaj musimy się przyznać z Patrycją, że porwał nas głos i ta linia lektorska, która została z nami do dziś, więc myślę, że taki wyróżnik no jest, jest bardzo istotny w reklamie i tutaj to były nasze, nasze głosy na, na, na to wyróżnienie.
Oj, oj, chciałem powiedzieć, że mnie też bardzo podobał się lektor i też uważam, że tak jak są filmy, które ja nazywam z pretensją do profesjonalizmu, to ten film był bardzo profesjonalnie zrealizowany i też rozmawialiśmy o nim. Gdzieś tam był w gronie filmów, które braliśmy pod uwagę jako zwycięzców. Natomiast no, nie mogą wszyscy wygrać, więc tutaj wysyłamy pochwałę i pozdrowienia świąteczne do, do autora tego filmu. No dobrze, no to teraz czas na mnie. Kolejny film, który nagrodziliśmy wyróżnieniem, to film pod tytułem Baw się dobrze. I to jest film, który został zrealizowany przez Kacpra Stronga i Filipa Bareję. I cóż, no jest to film, który po pierwsze jest sprawnie zrealizowany bardzo, podobnie zresztą jak poprzedni. Ciekawa narracja i mnie najbardziej się spodobał taki element zabawy, takiego puszczania oka. Być może to nazwisko Filipa Barei nie jest tutaj przez przypadek w każdym <laughs> razie. Okej. Kolejne wyróżnienie.
Kolejne wyróżnienie dla filmu Czas na klasyczną mleczną autorstwa Leny Skolik. To jest takie wyróżnienie za, szczególnie za interesujący pomysł, chociaż troszkę właśnie zabrakło nam sprawności w realizacji. Bardzo, bardzo podobał nam się pomysł pokazania tego, gdzie produkty Wedla mogłyby się odnaleźć. Natomiast jeśli chodzi o rekwizyty czy różnicowanie planów, to trochę tutaj jeszcze nam zabrakło takiej sprawności.
Tak, ponieważ zbliżają się święta, to nie chcemy tutaj wrzucać tych negatywnych opinii, natomiast jakby twórcę tego filmu polecam, czyli Lenie, żeby na przyszłość wybierała albo jedno, albo drugie rozwiązanie, czyli albo kamera patrzy z góry w takich klasycznych hapsach, prawda, albo różnicujemy plany, one są interesujące. No i pamiętajmy, że ta kampania czy ta reklama miała być adresowana do dzieci, a tutaj odczytujemy tego, tego bohatera jako jednak osobę dużo starszą zdecydowanie. No i wreszcie czas na mnie, kolejne wyróżnienie.
To Turniej Magii. No tu nie mieliśmy jednego zdania w jury. Natomiast ja bym chciał nagrodzić ten film za po pierwsze zaangażowanie, dlatego że tutaj ekipa, która wysłała ten film, wysłała dwa filmy i widać tutaj pracę związaną z kostiumami, więc za te kostiumy i za, za tą próbę opowiadania historii w taki sposób właśnie historyczny, że tak powiem, chciałem nagrodzić. No też ten film nie jest pozbawiony mankamentów. Tam jest jedna z, jedno ujęcie, które ten film no, po prostu psuje, czyli reakcja na reakcja te, tych obrad jury, uważam, że jest po prostu nie najszczęśliwsza i ten film wykłada na łopatki. Tak czy owak autorowi, czyli Olafowi Trzewiczkowi gratuluję, przekazuję w jego ręce wyróżnienie. I ostatnie wyróżnienie, Karolina.
I pozostając już w takim trochę bardziej świątecznym, bo bajkowym klimacie, ostatnie wyróżnienie, czyli prawdziwa bajka na dobranoc, której autorką jest Brygida Pokorska. Muszę powiedzieć, że mnie ten, ten film porwał. Był niesamowicie plastyczny. To świetna animacja, w której no, za serce chwyciło mnie wykorzystanie naszych brand hero, czyli chłopca i zebry, a dodatkowo jeszcze dorzuciła tu Brygida nieoczywistą i bardzo intrygującą historię chłopca i zebry. Także dla mnie, dla mnie super, super praca.
Tak, pamiętam, że żeśmy rozmawiali z autorką. W ogóle myślę, że jest na tyle interesujące, że można było serię takich krótkich bardzo filmów, które sprawiają, że widz zastanawia się, o co tam chodzi, zrobić, chociaż myślę, że ta nieoczywistość może być też czytana jako niezrozumienie, więc należałoby troszkę jeszcze nad tym popracować, moim zdaniem. Ale jest malownicza, bajkowa i tego się trzymajmy. Dobrze, no to teraz słuchajcie, przechodzimy do wielkiego finału, czyli wreszcie do tych nagrodzonych filmów z pierwszej
Czy mamy werble?
To pozwolisz, że werble podłączymy na etapie postprodukcji. <laughs> Patrycja, trzecie miejsce.
Trzecie miejsce, trzecia nagroda wędruje do Kamila Rosiaka za film pod tytułem Wedlowski Raj. Ten film przeniósł nas naprawdę w takie rajskie otoczenie. Bardzo nam się podobał, bardzo nam się podobała um, taka historia plastyczna, która jest tam e, pokazana. Jest on zrealizowany bardzo sprawnie, produkt e, również jest ukazany bardzo dobrze.
Jedyne, czego nam zabrakło i dlaczego to jest trzecie miejsce, a nie inne <laughs> miejsce, jakieś wyższe, to jest jakaś dosłownie jedna plansza na koniec albo jakieś hasło. Jakby czujemy, że, że zabrakło nam dosłownie końcówki, końcówki i takiego ostatniego przekazu, ale, ale naprawdę oglądaliśmy ten film z ogromną przyjemnością.
Ja jeszcze muszę tutaj dodać ze strony Wedla, myślę, że to naprawdę byłaby świetna, świetna reklama, gdyby ją odpowiednio zakończyć claimem, hasłem, sloganem. Fantastyczne wykorzystanie produktu, opakowania, zabawa tym opakowaniem ptasiego mleczka, z którego jesteśmy bardzo, bardzo dumni, bo też jest po prostu piękne. Ale też zabawa postaciami, które tam się pojawiły, to, to mrugnięcie okiem. No muszę powiedzieć, że czekałam, czekałam, co będzie na końcu tej reklamy, no i niestety się nie doczekałam. Dlatego też tylko, tylko trzecie miejsce, a, a mogło być wyżej.
Zdecydowanie, tak. Mogę powiedzieć takiego, używając neologizmu, że trzeba było tę reklamę ureklamowić. Ona jest po prostu niedokończona. I przypomnę, bo być może będziecie chcieli robić filmy w kolejnych edycjach festiwalu, że była możliwość konsultowania tych filmów w tym roku. Można było je wysłać, skonsultować, spotkać się online, dostać taką korektę tutaj właśnie od specjalisty z Warszawskiej Szkoły Reklamy i część osób z tego skorzystała. A tutaj niestety ten film, czy autorzy tego filmu nie bardzo. Więc taka korekta zawsze się przydaje. Zresztą normalną praktyką agencyjną z klientem jest to, że się pokazuje na kolaudacji klientowi właśnie film, klient zrobi swoją korektę, swoje poprawki i wtedy dopiero powstaje gotowy, gotowy film reklamowy. No dobrze. No to w takim razie mam zaszczyt przedstawić film, który zajął drugie miejsce. I to jest film, który jest filmem animowanym również, pod tytułem Słodka Przyjemność. Autor to Gabriela Basek. No i cóż, to jest film kompletny. To jest film, który no, jest właśnie klasycznym filmem reklamowym. Przepiękny taniec na ekranie. Bardzo nam się to podobało. Jedyną taką obawę, którą mamy, to to, że jakby ten pomysł na ten film bardzo sprawny, piękny, jest pomysłem, który już widzieliśmy kilkukrotnie gdzieś tam w kampaniach marek, taki typowy film reklamowy, produktowy. No ale czy to jest zarzut, że ktoś robi jakby inspirując się? Wydaje mi się, że nie do końca.
te kampanie porównawcze firm, które jakby robią kampanię w odniesieniu do siebie, są częstą sytuacją na rynku. Gratulujemy drugiego miejsca i teraz właśnie, teraz jest czas na wielkie werble, bo Karolino, masz zaszczyt ogłosić.
Jeszcze, jeszcze dodając słowo do, do miejsca drugiego, bo oczywiście muszę, jako rzeczony klient, no myślę, że, że to byłaby też bardzo gotowa już tak naprawdę reklama do wypuszczenia z paroma drobnymi korektami.
A?
Myślę, że śmiało e, można byłoby by z nią działać dalej, także e, bardzo, bardzo za nią też dziękuję. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego i z ogromną radością to czynię i z też dużym przekonaniem, bo powiem, że od razu jak tylko włączyłam ten filmik oglądając przed obradami, no pojawił się ogromny uśmiech na mojej twarzy i, i dużo ciepłych emocji gdzieś tam w środku, także no, myślę, że o to chodziło, o te emocje. No i cóż, pierwsze miejsce, film pod tytułem W pogoni za rozkoszą, Łukasz Lipski i Staś Sobolewski. To jest bardzo fajnie zrealizowana, ciepła, miła, zabawna historia, w której mamy super montaż, mamy bardzo dobrą grę aktorską. Gratulujemy młodego aktora na, na tej scenie. Mamy jedyną drobną uwagę, jeśli chodzi o muzykę, która no jest tutaj, no, stanowi olbrzymi walor, bo bardzo podkręca i podbija tempo całego filmu, no, ale nie jest oryginalną kompozycją, więc no, być może pojawiłyby nam się tutaj pewnego rodzaju ograniczenia w, w pokazywaniu tego filmu. Natomiast no, trzeba przyznać, że jest, jest w tej reklamie napięcie, jest historia, um, są emocje, jest zabawa, jest dużo tej radości. No i też, co dla mnie szczególnie ważne, jest um, fajna zabawa produktem, który pojawia się na koniec, jest nieoczywisty w kontekście um, głównego bohatera, który tam wariuje na, na, na scenie przez, przez cały filmik. No i też tutaj ja zauważyłam taką dużą dbałość o detal, o szczegóły, które pojawiają się gdzieś na ekranie. To takie smaczki, które, które no być może ja zauważyłam jako, jako jurorka reprezentująca Wedla, ale no gdzieś tam dodało to paru punktów do całości odbioru. Także ja bardzo, bardzo serdecznie gratuluję wszystkim zwycięzcom, wszystkim wyróżnionym. No jesteśmy pod wrażeniem tego, co, co zobaczyliśmy. Trochę nie wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać, bo po raz pierwszy zaprosiliśmy Was do takiej odsłony konkursu, do takiej zabawy formą, ale cieszymy się, że mogliśmy to zrobić w roku jubileuszu Wedla, bo spotykamy się tu dzisiaj tak naprawdę dlatego, że Wedel obchodzi swoje stusiedemdziesięciolecie. I od tych stu siedemdziesięciu lat Wedel dostarcza zarówno radości, jak i przyjemności, ale też i eksperymentuje. I z jednej strony oczywiście eksperymentujemy od lat z recepturami, ale też z takim, no myślę, że innowacyjnym podejściem do marketingu, bo śmiało można powiedzieć, że już w latach trzydziestych Jan Wedel, czyli jeden z ojców założycieli firmy Wedel, pozycjonował się na rynku jako prawdziwy wizjoner, prawdziwy marketer, można by było powiedzieć, z krwi i kości. Dlatego zdecydowaliśmy się tym konkursem nawiązać do, do tej naszej historii, do, do tych naszych innowacji. Cieszymy się, że skorzystaliście z tego zaproszenia tak, tak licznie i pokazaliście nam, w jaki sposób chcielibyście też widzieć reklamę Wedla. Myślę, że to dla nas duża, duża wartość, duża inspiracja. Także jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania dla Was wszystkich. Podziękowania również dla wszystkich jurorów. No i cóż, dzisiaj Mikołajki, szóstego grudnia. Pozostaje mi życzyć samych przyjemności, słodkości i pięknego dnia, tego czasu przedświątecznego. Mam nadzieję, że spędzicie go w dobrej atmosferze, no i oczywiście ze słodkościami Wedla.
Natomiast a propos pierwszego miejsca, też jakby przy, chciałem przyłożyć rękę do tej gratulacji i uważam, że mm, jeśli w briefie mieliśmy takie założenie, które mówiło o tym, że chcemy pokazać przyjemność, no to ten film bardzo ładnie, chyba najlepiej pokazuje dziecięcą przyjemność, tak? Tą związaną właśnie z y, taką tradycją świąt, też tutaj, o której dzisiaj wspomniałaś, Karolina. Y, pamiętam, że w wielu domach jest taka tradycja, że prezenty gdzieś tam chowa się. Y, ja swojemu synowi w zeszłym roku zrobiłem taką mapę, w której on musiał szukać po całym mieszkaniu ukrytych prezentów wigilijnych, więc mam nadzieję, że te prezenty, które tutaj otrzymacie w ramach festiwalu, też sprawią Wam wielką przyjemność. Dziękuję także wszystkim, też dziękuję Wam za obrady, dziękuję Wedlowi za, za to, że zechciał ufundować te nagrody. No i cóż, no i liczę na to, że w przyszłym roku spotkamy się z tymi autorami i innymi i z jeszcze lepszymi filmami reklamowymi. Dzięki.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.